Myślę, że to może być dosyć ciekawe pytanie, czy chrześcijaństwo jako religia i też, no co to mówić, no filozofia, tak, doktryna jest liberalne. To znaczy, czy jest jakby, da się je pogodzić łatwo z liberalnym sposobem jakby administrowania państwem i społeczeństwem, tak? Bo na przykład jeśli spojrzymy na islam, to widać wyraźnie, że islam jest egalitarny bardzo wyraźnie. Bardzo wyraźnie podkreśla równość ludzi wo- wobec siebie nawzajem, natomiast kompletnie nie przewiduje na przykład rozdziału tego, co kościelne, od tego, co polityczne, tego, co państwowe. Natomiast chrześcijaństwo, czyli demokratyczny to islam jest, natomiast nie jest demokratyczny, nie jest liberalny przy tym demokratyzmie. Czyli mamy w islamie mamy właśnie idealny przepis na to, co się właśnie działo podczas tak zwanej arabskiej wiosny, tak? Czyli władzę przyjęli demokratycznie, nie, demokratycznie antyliberałowie, tak? Czy fanatycy religijni na przykład, fundamentaliści i tak dalej, skrajni klerykałowie i tak dalej. Dlatego, że islamskie państwo, no właściwie, islamskie państwa nie znają społeczeństwa, nie znają właściwie za bardzo świeckości. To znaczy czasem znają ją tylko zaczerpniętą jakby wzorców europejskich, ale bardzo często kończy się tak, że zwolennicy państwa świeckiego w islamskich krajach, niektórych to nawet nie jest im tak źle, dlatego że Maroko na przykład czy Tunezja są względnie liberalne, ale mimo wszystko stanowią zawsze jakąś małą mniejszość, bo oni muszą wykonać pracę, tak, skorzystać z europejskich doświadczeń, nie mają do czego się specjalnie odnieść w samym islamie, w samym świecie islamu, dlatego, no a w innych krajach oni w ogóle są prześladowani i tak dalej. Europa bardzo często mówi o równości religii, tak, i o tym, że ludzie mają prawo do religii, a w islamie ludzie mają tak duże prawo do religii, że ci, którzy by chcieli tą religię troszeczkę odstawić, żeby nie była tak dławiąca, to mają kłopot. No ale to już jest inna sprawa. Na przykład w, w chrześcijaństwie jest dać Bogu co boskie, tak, cesarzowi co cesarskie. Biblia ma, jest więc jakby jakiś fundament do państwa świeckiego, tak, czyli państwa dla wszystkich, gdzie sfery religijna i polityczna są jakby oddzielone. Natom, więc, więc jest jakby ten fundament, którego nie ma w islamie. Z drugiej strony jednak chrześcijaństwo jest, e, opiera się na Biblii i Biblia jest książką bardzo zawiłą, wielokrotnie sprzeczną ze sobą, tak? Czyli czasem jest pacyfistyczna, przebaczajcie swoich, swoim wrogom, tak? Nawet jeżeli was nienawidzą, czasem jest wojownicza, nie przyniosłem wam czegoś tam, tylko przyniosłem wam miecz, tak? Już nie pamiętam dokładnie. E, w każdym razie Nie przyniosłem pokoju chyba, tylko miecz. No w każdym razie, czy jest, każdy znajdzie w Biblii coś dla siebie, tak? Że z jednej strony bardzo często wolnorynkowcy mówią o tym, że jeżeli um, pracodawca tak zatrudnia kogoś, słyszałem takie argumenty właśnie, że w Biblii jest wolny rynek, że pracodawca może płacić tyle samo pracownikom pracującym w polu w, w czasie dnia, kiedy jest żar słoneczny, jak i, i te, taką samą dokładnie sumę dać tym, którzy pracują wieczorem w miłym chłodku, w miłym chłodzie. Natomiast nie jest tak, że zapłaci tym, którzy pracują w tym skwarze więcej. Czyli to jest jakby, wszystko zależy od decyzji pracodawcy, czyli wolny rynek. Ale z drugiej strony mówiło się, że Chrystus był pierwszym socjalistą na przykład. Także, czyli chrześcijaństwo jest liberalne. No jest fundament jakby państwa świeckiego, ewentualny w ramach tej ideologii. No, no ale tak samo jest na przykład u Konfucjusza, bo z jego, jak Chris Patten, ostatni brytyjski gubernator Hongkongu, mówił, że z Konfucjusza, który jest niby antyliberalny, bo taki rodzinny, konserwatywny, autorytarny, patriarchalny, ale na przykład z tego, co jak państwo się odnosi do rodziny, można też wywieść jakoś tam liberalizm, czyli z Biblii też można jakoś tam liberalizm wywieść, tak, poszanowania godności i praw jednostki, bo tym jest liberalizm. Liberalizm to nie jest tylko wolny rynek, tylko przede wszystkim prawa jednostki, prawa człowieka, także prawa kobiet i mniejszości seksualnych, żeby nie było wątpliwości, ale tylko jako jedne z wielu praw, a nie jako jakieś wyjątkowe, że to tylko do tego dotyczy, dotyczy liberalizm. Nie. Liberalizm dotyczy praw człowieka, praw jednostki. Jednostka jest ważniejsza od kultury. No i chrześcijaństwo jednak jest religią opartą na dogmatach. Już sama Biblia narzuca taki styl myślenia, to znaczy Biblia mówi zaprawdę powiadam wam i kropka, prawda? Czyli um, swoją drogą mówi się o tym, że jeżeli ktoś zapewnia, że mówi prawdę, to kłamie, tak? Więc one brzmią dla psychologa, psychologa, który nie jest oczywiście bardzo prochrześcijański, zdanie zaczynane od zaprawdę powiadam wam brzmi straszliwie propagandowo. Ale tu nie, nie chodzi o to, chodzi o ten deklaratywny sposób y, przedstawiania swoich, y, tego, co powinno być, a tego, co nie powinno być w Biblii. I mimo że Biblia jest wewnętrznie sprzeczna wielokrotnie, to jest ten dogmatyzm, nie ma otwarcia na dyskusję na przykład, nie ma możliwości, żeby jednostka przeciwstawiła się naciskowi, nie wiem, starszyzny plemiennej, tak, czy jakiegoś autorytetom religijnym i tak dalej, tak. Są rozliczne kary za to, że człowiek nie podporządkował się woli boskiej i to interpretowanej przez innych ludzi, tak? Czyli rzeczy, które powinny być drugorzędne, w społeczeństwie liberalnym są drugorzędne, tak jak poglądy osobiste na religię, na inne kwestie, na kwestie społeczne, wychodzą na pierwszy plan. Czyli, czyli mimo Pewnych śladów liberalizmu generalnie chrześcijaństwo liberalne nie jest. Mm, jedynie ta, ten podział na sferę religijną i świecką, to da się w Biblii zauważyć i rzeczywiście na to liberałowie się, wierzący liberałowie się lubią powoływać. I tego w islamie nie ma, no ale mimo wszystko nie można powiedzieć, że chrześcijaństwo, że Biblia są liberalne. I to wyjaśnia jakby sprawę tego, że liberalizm, czyli sprawiedliwe społeczeństwo, które szanuje wolność jednostki, można było tylko dopiero wtedy skonstruować, kiedy religia w sensie in, instytucjonalnym, tak, czyli kościoły, kler dostały troszkę po nosie, jeżeli chodzi o wpływ na społeczeństwo.